Dobry wieczór Państwu. Witam w kolejnym wydaniu wiadomości telewizji Zygwentowskiej. Rozpoczynamy pierwszą informacją z naszego kraju. Wybuch gazu w budynku Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Locarnie City. Reportaż przygotował nasz reporter Robert Adamczyk. Wybuch gazu. Największa katastrofa, jaka może istnieć. Do wybuchu doszło w niedzielę 5 lutego 2023 roku o godzinie 9:15. Wybuch był słyszalny w całym Locarnie, również w okolicach. Wybuchł cały budynek, w sumie z całej elewacji budynku nic nie pozostało. Ucierpiało łącznie 7 osób, dwie osoby z nich nie żyją, 5 jest w szpitalu. Jak mówił pastor ewangelicki, straty wynoszą mniej więcej 70 tysięcy złotych. Księże, może niech ksiądz nam szybko tak powie, jak do tego doszło, może co się stało. No to ja miałem na tyle szczęście, że w tym momencie trwało nasze nabożeństwo. Jednak musiało zostać ono przerwane, bo usłyszeliśmy ten wybuch. Nasza gospodyni i 4 inne osoby, w tym jej mąż i córka, aktualnie przebywały w budynku. Doszło do ogromnego wybuchu, najprawdopodobniej przez wybuch gazu w kuchni. Tak to się niestety stało. Dobrze, a wiadomo może, czy będzie jakieś wsparcie z innych kościołów ewangelicko-augsburskich, czy też nawet katolickich, wszystko jedno. Na razie mamy zapewnione, że będzie pomoc, będzie pomoc. Dziękuję bardzo. Oddaję głos do studia. Czekaj, ja... Dziękuję bardzo. No, ogromna katastrofa była słyszalna również w naszym studiu. Przechodzimy do drugiej informacji z regionu. <clears throat> Nowe wieżowce w mieście Locarno City przygotowała to Katarzyna Machnik. Dzień dobry, Katarzyna Machnik. Nowe wieżowce w naszym kraju, zwłaszcza w Locarnie City, robią ogromne wrażenie na wszystkich mieszkańcach. Będą one dopuszczalne do mieszkania, bo niektóre będą oczywiście zamieszkałe już w przyszłym miesiącu, kiedy zostaną do końca wykończone. Wieżowce wybijają się, jest to punkt rozpoznawalny. Oddaję głos do studia. Dziękuję, Katarzyna Machnik. Dziękuję bardzo. Kolejną informacją również z naszego miasta Locarno City jest dziś, 5 lutego, odbyła się konsekracja katedry Matki Bożej Królowej Zygmunt w Locarnie. Reportaż przygotował Andrzej Faron.
Uroczysta konsekracja katedry w Locarnie City odbyła się 5 lutego o godzinie 12. W mszy świętej przewodniczył prymas biskup Zygmunt Czerwiec. We mszy uczestniczyło około 20 biskupów i około 40 kapłanów. Na uroczystość przyszedł również prezydent Zygmunt Paweł Orzędowicz oraz inne delegacje. We mszy świętej uczestniczył również biskup Wojciech Polak z Polski, naszych wielkich braci. I ostatnia wiadomość na dzień dzisiejszy. Nowe dekoracje w naszej stolicy, Luganie Zygwentowskim, zachwycają turystów. Przygotował nam reportaż o tym Tomasz Koza. Lampiony, jedna z największych dekoracji i najbardziej rozpoznawalnych dekoracji Lugana Zygwentowskiego, zachwyca turystów, jak i mieszkańców miasta. Wielu uważa, że powinny one zostać już jak najdłużej dla rozpoznawalności miasta. Wypowiedział się również na ten temat prezydent miasta Lugano. Oto cytat z jego wypowiedzenia. Lampiony zostały zamontowane w grudniu ubiegłego roku, aby rozpoznać tym sposobem nasze miasto i również rozświetlić ulice przy rynku. Koniec cytatu. Same lampiony, jak mówił pan prezydent w jednym z przemówień, będą tam wisiały do następnych świąt. No tak. No tak, no wiem, no, tepnij się. To tyle informacji z dzisiejszego dnia. Dziękuję Państwu. Już za chwilę pogoda.